Taka, powiedzmy, szybka robótka, a wcale nie szybka, bo trwało to w nieskończoność. Wymiana rozrządu w silniku F4R. To jest dwulitrowa jednostka, ale w zasadzie ta sama zasada dotyczy silnika F4P, czyli 1.8. F4K 1.6 jest bardzo, bardzo podobny, to jest praktycznie to samo. Także te same zasady trzeba się trzymać. Słuchajcie, nie będę tutaj pokazywał, jak to wymienić, bo już jest wymieniony. Jest trochę tych filmów, jak to wymienić i co i jak. Ja tutaj powiem kilka rzeczy, o których się nie mówi, a które są ważne i można na przykład się nadziać. Pierwsza rzecz, musicie sobie uszykować narzędzia, których pewnie nie macie. Bez nich nie podchodźcie do tej roboty. Jeżeli nie macie takich narzędzi, to nie zaczynajcie. Musicie sobie załatwić, o matko, tu jest wszystko wszędzie, tylko nie tam, gdzie powinno być. Słuchajcie, spójrzcie, taki ściągacz. Na przykład dorobiłem sobie sam. Spójrzcie, dwa otwory, w zasadzie trzy otwory. Na środku to jest śruba dziesiątka, także ósemka, także otwór dziesiątka może być, nie musi być taka gruba blacha, może być wiele mniejsza. Tutaj są dwie czwóreczki, takie dłuższe. To jest blokada, znaczy blokada to jest ściągacz do zdjęcia. Tutaj pod kołem pasowym jest koło zębate. Za chwilę Wam je pokażę i dwa otwory są. Bez tego może być bardzo ciężko, to potrafi być zapieczone mocno. Dlatego bez takiego ściągacza nie zaczynajcie tej pracy, bo pewnie tego koła pasowego, znaczy nie samego koła pasowego, ale pod spodem koła zębatego na wale nie zdejmiecie. Jak już tutaj jestem, to Wam pokażę, patrzcie. Wkładacie sobie taką śrubkę z podkładką, żeby zaślepić ten otwór. I potem ten magiczny ściągacz. Ja tutaj jeszcze dorzucam dwie nasadki takie małe, tylko no, złapałem dużą. Dwie małe, żeby dystans mieć, bo mam za długie te śruby czwórki. Możecie będziecie mieli krótsze, to lepiej. No i co? Wkręcasz sobie przez ten ściągacz w te dwa otwory tutaj, widzicie? Wkręcacie sobie te śruby czwórki, a blokujecie sobie jakimś płaskim kluczem z tyłu nakrętkę i kręcicie i pięknie to kółko schodzi. Później trzeba je oczywiście dobrze wyczyścić Trzeba je dobrze wyczyścić i żeby ono nachodziło i pływało tutaj, bo to jest tak zwane koło pływające. Tutaj nie ma żadnego klina, jak zauważycie, że niby to jest otwór na klin, a to nie jest otwór na klin. I się nie zbiega, co z tego, nie ma różnicy. Te koło można ustawić w dowolnym miejscu i będzie dobrze. Ale bez tego ściągacza nie zaczynajcie.
Dodatkowo, słuchajcie, zaopatrzcie się w taką blokadę. To jest akurat blokada w silniku F4R. Trzeba ją mocno skręcić. Jak skręcisz ją za słabo, dobra jest, jak skręcisz ją za słabo, to tutaj blokada z drugiej strony potrafi się wygiąć na którymś z wałków. Przeważnie na tym, bo ten jest, bo skręci się dosłownie, nie? Ktoś kiedyś na internetach pisał na Allegro, że tej nie, tamta nie, tamta się wygina, ta jest z gównolitu zrobiona, one wszystkie są z gównolitu zrobione, wiecie co? To jest niby porządna kawał blachy, ale to jest zwykła blacha jakaś tam ocynkowana czy coś i ten no i potrafi się wygiąć, nie? Jeżeli dobrze tego, bardzo dobrze tego mocno nie skręcicie, to ta blacha, wałek przeniesie całą siłę i potrafi zgiąć tą blachę. A później ustawicie sobie rozrząd, wszystko jest ustawione, a tu się okaże, że jedna strona jest lekko przegięta, no i wałek rozrządu jest w niewłaściwej pozycji. Trzeba znowu to skręcić. Jak to już skręcisz mocno i masz tutaj skręcone śruby, to możesz tą na chwilę wyczepić bez problemu tą blokadę i sobie to gdzieś tam na imadle wyprostować. No dobra, już nie będę tej wkładał. Dlatego tak, dobrze to skręcajcie. To jest akurat blokada w silniku F4R, dwulitrowej jednostce. Taka sama blokada jest stosowana w silnikach 1.8. A w silnikach 1.6 jest inna. Ona nie wygląda tak, ma tu takie spore wcięcie. Samo koło zmiennych faz rozrządu też wygląda inaczej. Dlatego no musi być inna. I teraz tak, i tam, i tu trzeba je mocno skręcić. One czasem nie pasują, te blokady w 1.6 silnikach. Nie pasują, a to dlatego, że macie już rozrząd lekko przestawiony na wałkach. Jak ktoś tutaj sobie spasuje już te wałki na siłę, powiedzmy, i zablokuje blokadę wału na dole, zaraz wam o niej też powiem, bo tutaj miałem niezłe przeboje z nią, to potem nie może spasować tej. Musi dobrze spasować tą i naprawdę powalczyć, ponaciągać się z tym, żeby dobrze spasować tą. A po co ta blokada? Jeżeli wymieniasz sam pasek, to nie potrzebujesz tej blokady do niczego. Wystarczy zablokować wałki rozrządu, zablokować wał, zrzucasz pasek, zakładasz nowy napinacz, rolki i ten. No i tyle, nie? I skręcasz wszystko tak jak trzeba.
Jeżeli wymieniasz koło zmiennych faz rozrządu, koniecznie musisz mieć tą blokadę. Bez tej blokady, dobrze, mocno przykręconej, dobrze zablokowanej, dobrze zablokowanych kół, skręcisz tą blachę. Dosłownie ją skręcisz. A jak ją skręcisz, siłując się z tutaj śrubą, sama nakrętka tutaj już, zaślepka tego koła zmiennych faz rozrządu jest już w miarę mocno przykręcona, a pod spodem jest jeszcze nakrętka taka specjalna ze śrubą, ona tam jest na 100 newtonometrów przykręcona, także jest to już niezła siła. Jest w stanie na takiej dźwigni wygiąć tą blaszkę jak plastelinę. Dobrze, tyle o tej blokadzie i o tej blokadzie. Ona... A może jeszcze słówko o tej, spójrzcie. Ona musi pasować naprawdę, o, idealnie. Musi być równo, nie ma opcji, że jakieś tam zwichrowanie. Jak ja tutaj wymieniałem ten rozrząd przed wymianą, to w to koło pięknie wchodziło, a tutaj musiałem naciągnąć lekko z drugiej strony tą blokadę, żeby w ogóle się wpasować w wałki. Czyli ktoś już tutaj kiedyś nie do końca idealnie ten rozrząd, powiedzmy, ustawił, może sam miał tą blachę, blokadę zwichrowaną ale samochód jeździł idealnie, nie było żadnego problemu, nie? W silnikach F4R, F4P ta blokada w standardzie ma takie uszko, one zawsze mają te ucho i tutaj fajnie sobie w śrubkę wkręcasz i ono nie wyleje. Ja to teraz mam luźno, bo ja już skończyłem robotę, także tylko na pokaz. Normalnie to dociskasz do końca, to dociskasz, żeby tu nic nie wyskoczyło, nie? W trakcie pracy. A w silnikach 1.6 K4, K4P, kurczę, zwariowałem już, zapomniałem, K4M. Nie ma tutaj śrubki, znaczy samo ucho jest w blokadzie, ale tutaj nie ma tego wpustu, on jest tutaj bardziej z boku. I teraz trzeba we własnym zakresie dorobić sobie taką blaszkę, żeby skręcić sobie te ucho z tą śrubką z boku, żeby też nie mieć możliwości wypadnięcia. A nie możesz sobie tutaj gdzieś zaprzeć tej blokady, ponieważ trzeba manewrować silnikiem. Spójrzcie, jest podparte na lewarku, miska olejowa, oczywiście guma, może być kawał drewna, nie musi być guma. I trzeba dawać silnik czasem do góry, czasem na dół. Do góry, żeby ta blokada weszła, na dół, żeby mieć dostęp dobry do koła tam zębatego na wale. No i tak sobie manewrować, góra, dół. Co dalej? Co dalej? Pasek to pasek.
Co tutaj jeszcze? O, spójrzcie. Spójrzcie. Szmata. Co to za szmata? Gdzieś w otworze w kolektorze dolotowym. Przepustnica na boku, szmata włożona. Przepustnica przeszkadza, ona tutaj zajmuje dużo miejsca, tak za dobrze tam nie widać. No teoretycznie jest możliwość, żeby ta przepustnica została, ale męczyła mnie, więc ją wyjąłem. Jeżeli ją wyjąłem, zabezpieczyłem otwór, żeby nic tam mi, żaden robal nie wlazł, tak? No i tyle na temat szmaty. Co dalej? No i lepsze jest to, czekajcie, miałem wam pokazać, bez czego nie zaczynać pracę. Pokazałem już magiczny ściągacz, ale pokażę wam jeszcze jedno. Gdzieś tutaj leży na pewno ta czternastka. Jest. Patrzcie. Bez takiego klucza też nie zaczynajcie. Jak nie macie takiego 14 mm. Ja tutaj próbowałem na początku śrubę po prostu skręcić. Śrubę, dwie nakrętki, kontra. Jeszcze ją wyspawałem, żeby to się wszystko trzymało i już sobie zrobiłem taki klucz, powiedzmy. Ukręcił się dosłownie po jednym ruchu, nie? To nie, to jest za słabe. Musi być konkretny klucz, konkretny izol, żeby tą nakrętkę ruszyć, bo nie wiadomo kto, jak ją tam wkleił, wkręcił i jest tutaj trochę tej siły. Także bez klucza, bez tej małego ściągacza takiego, można sobie we własnym zakresie dorobić, to nie jest trudne. Nie podchodźcie. Aha, jeszcze jedna. Nie wiem, czy macie czym ściągnąć ramiona wycieraczek, ale ściągacz do ramion wycieraczek też jest tutaj konieczny, nie? Bo trzeba zacząć całą robotę od zdjęcia tych ramion. Co jeszcze? Czemu ja mam tak samochód rozebrany? Do rozrządu rozebrał pół samochodu. No kurde, wariat, nie? Słuchajcie, taką miałem przygodę, że myślę, że zwariuję. Raz, że zdjęcie zderzaka to jest moment, dosłownie kilka minut. Tutaj jest, no tu lampy, wszystko. Tutaj jest rura, taka fajna, przewód, wąż, którym bardzo łatwo spuścić płyn chłodniczy, bo płyn chłodniczy trzeba spuścić, żeby odkręcić pompę wody. No chyba że jej nie wymieniasz. Ja wymieniałem wszystko, także ściskasz tutaj ten ścisk, tą obejmę, wąż schodzi, pyk, płyn do miski, dobra jest. Zakładamy, jest super, jest układ już powiedzmy pusty. Ale nie tłumaczy to tego, że ja tutaj pół samochodu rozebrałem. Przypadek był ciekawy. To ja wam jeszcze o tym przypadku opowiem. Od czego zacząć w ogóle wymianę rozrządu, nie? Tu jeszcze mi obudowy zostały. Spójrzcie na to.
Patrzcie, jaka magiczna śrubka. To była śrubka z nasadką E14. Dokładnie taką. Tu mamy E14. I no coś nie bardzo pasowała. No, próbowałem to odkręcić, wysmykiwała się ciągle. Mówię, kurczę, coś jest nie tak. Pewnie to jest E16, nie E14. Założyłem E16, przekręciłem i już było tutaj po tych listkach na śrubce. Jak listki się rozpadły, te wiecie tutaj, które wchodzą w te otwory. No to już E14 z powrotem nie pasowała w żaden sposób, ani nabić, ani tam się dostać porządnie. No i kombinacje. Mam nasadkę taką z takimi uniwersalną, z takimi bolcami. Kurczę, nie chcę mi się teraz gdzieś wyniosłem przynosić. W każdym razie ona jest uszkodzona, bo kiedyś tam taką jedną robotę robiłem i poskręcały się te wałki w środku. Więc być może taką właśnie nasadką dałoby się to uratować, ale mało kto ją posiada. Także z pomocą przyszła spawarka. Wszystkie spawy od niej odpadały. Wystarczyło nakrętkę, zwyczajną nakrętkę, do tej śruby po prostu do łba przyspawać. I później już miałaby po prostu no, sześciokątny nasadkę, na zwykłą nasadkę. Można odkręcić, ale wszystkie się ukręcały, cudowały, odpadały, nie ma dojścia. Musiałem rozebrać tutaj przód, chłodnicę tutaj z dołu wyjąć lekko, żeby klimę nie rozszczelnić. I dostać się tam do tej mojej śruby z śruby. No właśnie do tej ukręconej śruby na blokadzie wału, którą można tam zobaczyć. Za chwilę spróbuję. O, jest jeszcze włożona blokada wału. Zresztą ją już wyjmę. Zostanie sam otwór. Czekajcie, brzydki dostęp. No i tutaj musiałem wszystkie węże na bok odwalić. O matko. Siedziało. Oj, troszeczkę jest przyskrzyniona. Czemu? No, muszę ruszyć wałem o milimetr, albo nie, może palcami wyjdzie. O, jest. Mam łobuziarę. Dobra. I teraz tak. Został mi tam otwór. Tutaj, obok tutaj bagnetu oleju. Jest otwór. I teraz polecałbym Wam wszystkim zacząć od tego otworu. Dostęp jest od wewnątrz, od środka. Trzeba się położyć pod samochodem. Dłonią wyczuć tu gdzieś na tym zagięciu kabla przy właśnie gnieździe, no, odrobinę w lewo, no teraz jak patrzę w prawo od bagnetu oleju jest właśnie taka śrubka dziwna. I właśnie to od tej śrubki zacznijcie odkręcać. Nie musi być przy samej wymianie rozrządu, możecie zrobić to dzień, tydzień wcześniej. Czy ją w ogóle da się ruszyć? Żebyście wiedzieli, co was czeka, jeżeli jej się ruszyć nie da. Ale powinno dać się. Spróbujcie tam jakoś dźwignię zrobić, spróbujcie to tam przywalić jakimś młotkiem, tą nasadkę najpierw porządnie, żeby ją nabić, tą E14.
Jeżeli ją uda Wam się ładnie nabić i będzie dobrze trzymać i się odkręci, ona się ruszy, bo miałem tak zapieczoną, że tego się nie dało odkręcić. I ona się ruszy, to jej nie odkręcajcie. Po prostu już będziecie widzieli, o fajnie idzie, to ją wkręćcie z powrotem z lekkim dociskiem. Tam nie ma ogromnego ciśnienia ani nic, tam nic nie wyleci, także spokojnie. Żaden olej też nie wypłynie, bo jest powyżej lustra oleju, że tak powiem. I od niej zacznijcie całą robotę. Od tej nieszczęsnej śrubki. Jeżeli ją ruszycie, uda Wam się ją ruszyć, to już będziecie wiedzieć, że reszta roboty też pójdzie. Nie? Pamiętajcie o tym, żeby dobrze zamocować, żeby nie wypadł tą blokadę. Można użyć, żeby sobie wypatrzeć, w którym miejscu, bo tu będzie wszystko pozamykane jeszcze. No chociaż jak zaszalejecie, to możecie sobie nawet pootwierać już obudowę i wtedy szukać tego górnego punktu martwego. Świecę pierwszą. No, pierwszą od prawej. Ode mnie, tak jak stoję. Tak? Czyli tak naprawdę to z lewej strony samochodu pierwszą. Włożyć coś tam. Ja sobie włożyłem taki drucik. O, piękny. Tutaj pięknie pasuje. Równiutko, idealnie w dół schodzi i opiera się na tłok. I wtedy jedna osoba, no dobrze w dwie osoby to robić, bo to jest męczarnie troszkę. Jedna osoba kręci wałem w prawo, a tutaj jedzie. I jeżeli wałki rozrządu, ja wam teraz pokażę coś, to jest też dość ważne, bo są dwie pozycje i można się rypnąć i mu powiedzieć, kurczę, nic nie pasuje, nie wiem gdzie jest. I jeszcze wspomnę o tej blokadzie na dole. No, już ją wyjmę. Są dwie pozycje wałków. Ona ma, nie wiem czy będzie widać, jest przestawiona. Widzicie te wcięcie? Wcięcie na wałkach rozrządu i jednym, i drugim, i ssącym, i wydechowym jest powiedzmy tak samo przesunięte. Spójrzcie, nie jest idealnie w środku ta oś. Oś tego wycięcia nie jest dokładnie w środku. Ono jest troszeczkę w dole, pod osią, ten otwór. I to jest właśnie ten punkt górnego martwego punktu. Dół przesunięcia tego wycięcia w osi jest dołem właśnie, górnym martwym punktem. I to jest ten górny martwy punkt. Jeżeli tutaj osiągniecie ten górny martwy punkt, tutaj na znakach jakoś tam wypadnie, nie wiem, czy ktoś będzie sobie tam zaznaczył wcześniej, czy nie, jakoś przy wcześniejszej wymianie rozrządu, czy to będzie pierwsza wymiana rozrządu jakimś cudem. <laughs> W tym roczniku raczej nie wiem, czy to możliwe, ale możliwe. Także tutaj nie ma co patrzeć, tylko interesują nas tutaj Niższa, znaczy ta oś przesunięta w dół i dodatkowo tutaj blokada wału. Teraz tak, w silnikach K4M jest inaczej niż w F4R. Dobra, w silnikach 1.6 jest inaczej niż w silnikach 1.8 i 2.0. Teraz tak, w silnikach 2.0 dojeżdżasz do górnego martwego punktu w nawale i go widać i za chwilę powiem Wam, co Wam bardzo by się przydało do takiego czegoś, do takiej robótki. No jest niezastąpione, rewelacja, nie? Ale zaraz Wam, już za chwilkę Wam powiem. Ustawiacie sobie mniej więcej tutaj te, żeby tu pasowały te właśnie wałki. Mniej więcej, powiedzcie, że o, pasuje, to będzie to. No dobrze, no to nie wkładajcie jej jeszcze, jak już jest dobrze. To znaczy, że prawdopodobnie już tam jest niemalże idealnie, ale nie do końca. I wtedy przydałaby Wam się taka kamerka. Łomatko, jaki to jest fajny sprzęt, nie? Chińszczyzna jakich mało. Gdzieś tam z jakiegoś Ali coś tam, nie? Za, nie wiem, 15 zł? I dosłownie robi robotę, nie? No wiecie co, ja Wam zapakuję tutaj tą kamerkę i pokażę Wam mini nagranie z tego, jak wygląda punkt górny, martwy punkt w silniku 2.0 i 1.8. W silniku 1.4 Wam nie pokażę, bo tutaj nie mam. I w silniku 1.8 nie wchodzi we wcięcie w kole tym zamachowym. Takie małe wcięcie jest. Obok są otwory, żeby w otwór nie wpakować. Do wyważania otwory specjalne. Także takie wcięcie trzeba trafić i ono wygląda jak wcięcie, dosłownie tą kamerką. A w silnikach 1.6 jest inaczej, ponieważ tam nie ma żadnego wcięcia, tylko wał spiera się na takiej podstawie i trzeba odrobinę przechylić wałki w tą stronę. One będą jechać w prawo, bo one się skręcają w prawo. Będą tak zukosowane obydwa pod takim ukosem. No teraz pokazałem bardzo duży, ale lekkim ukosem. Wtedy wkręcamy, bo w silnikach dwulitrowych i 1.8 jest wkładana tylko, widzicie, taka blokada, buch i nic więcej. Tu nie ma żadnego gwintu ani nic, tylko wkładasz, po prostu ona dochodzi tutaj do końca. Idealnie do końca dobija. Dobrze włożona, dobrze włożona, dobrze osadzona. A w silnikach 1.6 jest wkręcana. Także skręcacie wałki tą dolną osią poniżej osi w dół, skierowane tymi wcięciami troszeczkę w dół, skręcone lekko pod ukosem, tak, ale tylko delikatnie, powiedzmy tam 5 mm. Wkręcacie do końca Tą blokadę w silnikach 1.6, powtarzam, wkręcacie tą blokadę do końca i wtedy wałem obracacie bardzo, bardzo, bardzo powoli, aż usłyszycie takie bum, czyli doszedł wał do blokady i wtedy w tym momencie ta blokada musi pasować tutaj. Jak tam dojdzie delikatnie do blokady, to te wałki się też równiutko zejdą w osi i ona będzie pasować, ta blokada. A w silnikach 1.8 patrzysz, czy już w zasadzie idealnie pasuje i wtedy dobrze jest sobie wziąć taką kamerkę, właśnie taką kamerkę, wpuścić tam i zerknąć, czy te wcięcie jest dobrym wcięciem. Ja za chwilkę Wam pokażę te wcięcie i to chyba ostatnie moje gadanie o tym całym silniku i wariacji. Skręcam to na gotowo. To moją magiczną śrubkę zaraz <laughs> zastąpię inną śrubką, bo wstyd, żeby coś takiego trafiło do auta. I skręcam całość. No, poczekam parę godzin dobrych, zaleję płynem. I testy. Dobra. Pokazuję Wam, jak wygląda działanie tej kamery i wcięcie w silnikach 1.8 i 1.6. Nie, 1.6, sorry. 1.8 i 2 litry. I spójrzcie. To jest silnik dwulitrowy. Ja tą kamerkę moją tutaj włożę, tą sondę i spójrzcie, tak wygląda właśnie widok tego rowka. Jest inny niż... O, proszę bardzo. Tutaj ewidentnie widać takie dwa rowki. No i ten pośrodku rowek. Gdy najedziemy, wjedziemy w otwór, który jest otworem do wyważania, to będzie ewidentny taki no, okrągły otwór, jak to otwór. <laughs> A tutaj teraz widzicie dziurę i dosłownie ten rowek, w który trzeba włożyć blokadę. Dobra. Się nagadałem. Mam nadzieję, że do kogoś tam dotarło i będzie mu to pomocne, bo no można się nadziać, że a kurczę, myślałem, że taki klucz to mogę go zastąpić czymś tam, a te koło pasowe, znaczy te koło zębate spod koła pasowego to same zeskoczy na twój widok albo <laughs> coś, kurczę. No i takie niesnaski, nie? Typu wygięty właśnie tamta blokada wygięta, można naprawdę ją wygiąć. Oj, to byłoby chyba na tyle. Wybaczcie, taki z ręki ruszany ten cały obraz i za dużo nie widać, gość pokazuje za szybko, za dużo gada, no ale czasem trzeba nagadać i żeby komuś to życie ułatwić, nie? Dobra, tyle. Trzymajcie się, cześć.